Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pokażę papajki, jak wyglądają papajki, tylko taki szybki komunikat. Słuchajcie, prosimy zrozumieć, co tych, yy, znaczy się kupujących, nie dzwonimy po dwudziestej, nie dzwonimy po osiemnastej, nie prosimy o stalewiaka numer, mój numer nie będzie dostępny. Proszę to zrozumieć, że ja bym musiał wisieć na tej infolinii cały dzień pewnie. Nie może tak być. Telefon na toskańskiej farmie jest tylko i wyłącznie od zamówień. Od uprawy macie przecież opisy na Allegro, no i macie mój kanał. Możecie pisać w grupie. Prosimy naprawdę, bo niektórzy ludzie są tak uciążliwi, nawet potrafią naubliżać. Opanujcie się, na tacy mamy w końcu wam też nosić tą uprawę. Ja nie mówię wszyscy, ale są takie jednostkowe osoby. Trzeba naprawdę wstydźcie się, albo, albo potrafią też ludzie dzwonić w sobotę, w niedzielę o dwudziestej. No ludzie kochani. No, mam nadzieję, że troszkę dojdzie do głowy. I pamiętajcie, no nie, to szkoda gadać. Dobra, przechodzimy do papaj. Muszę mówić takie komunikaty czasem, bo wiemy, co się dzieje. Po prostu mózg staje. Dlatego wolę przed filmem, zawsze ktoś tam może odsłucha, komuś przekaże, zrozumie to, że to, to nie jest takie proste. Prowadzić firmę, jeszcze może doradztwo na infolinii, <laughs> albo zrobić stalewiakowi infolinię zero siedemset. O, wtedy dzwoń ta. Dobra, jedziemy z papają. Proszę, proszę, tak wyglądają papaje u Stalewiuna. Patrzcie, jedna. Dobrze, słońce akurat świeci. Tam jest druga papajka, a może da się to zbliżyć? Zaraz spróbujemy. O, coś tam się dało, tylko pewnie po jakości poleci. Zobaczcie. Takie oto papaje, ale mało tego. Cały czas kwitnie. Ale czy się utrzymają te owocki? Tego nie wie nikt. Tego nie wie nikt. A jak to z bliska wygląda? No taki... No papaja malutka jeszcze, nie? Tak samo ta z tyłu. Jak się zapyliła? Nie pytajcie. Inna, inne tutaj, ani tu owady, nic nie lata. Po prostu widocznie musi mieć męskie i żeńskie kwiaty na sobie, aczkolwiek ja się tak nie znam. Tych kwiatków trochę jest. Tutaj druga papaja, czyli tamta, nie kwitła. Tamta też, któraś tam zaczynała, ale po prostu nie, nie zdążyła pokwitnąć. No i co? I trzeba czekać, no. Zobaczymy, jak to będzie z tymi papajkami. No ładne krzaki, to jest, to jest jeden z ten naj, najdłużej, który posiadam. O, to już gruba noga, roz, rozdwojona. Czy można papaję formować, stalewiak? Można! Zobaczcie, ciachnięte było. Ciachnięte. Nie, coś, coś tutaj było ciachnięte. Zobaczcie, jak się ładnie to zrasta. Cyk, pyk. No i zostały mniejsze i wtedy kwitną na niższym poziomie. Ja nie muszę cztery metry tam u góry, jak dwa lata temu miałem skakać do papaj. Także śmiało można ciąć, zobaczcie tam u góry. Widzicie? Tak samo pocięte, bez problemu, kurczę. Elegancko.
Wszystko. Lux Malina gra porzeczki, o, że tak powiem. Bananowce dalej rosną, na chwilę wentylator wyłączyłem, bo jednak lepiej się kręci, jest ciszej. No to co, proszę ja was, może abyście chcieli pewnie, czym nawoziłeś? Krystalon zielony, krystalon zielony, pomarańczowy, czerwony. Jakie dawki stalewiak? dziesięć gram na dziesięć litrów wody, czyli na taką kasterkę. Tutaj mamy jubel trochę teraz, o. Znowu sucho ma. No, trzeba będzie znowu podlać. Zobaczcie. Myszy jakieś czy coś wchodzą mi nawet pod bananowce, ryją w tych w ziemi, a potem to kurde słabo rośnie. No ale co zrobić? No, także jak macie jakieś pytania co do papaj... A! Jak zimujesz, jak ktoś jest nowy? No, stoją te na półce u góry, ledwo co podlewam, aby żyły. Przeważnie jest tak, że co rok zostają takie, o taki, taki malutki, tylko troszeczkę listeczków i zaczyna się wiosna i w ten sposób przeżywają. W tym roku zainstalowałem tego wentylatora. Jest plan jeszcze na dociągnięcie z piwnicy rurą, Spiro, ocieplaną rurą. Tak jest cztery metry powiedzmy, będzie gdzieś tutaj. O, tam jest piec. O, tam na końcu jest piec, tam o. Górą pociągnąć, ciepło z nad pieca, tam zawsze jest dwadzieścia siedem trzydzieści stopni jest zimą, jak się pali. I plus jakiś, no ten wentylator, czy jak tam się wstawia do tej rury Spiro, najlepiej na końcu i spróbować tu wdmuchiwać to ciepłe powietrze. Może to się uda, rura nie jest droga, potestuję, zobaczymy, co to będzie. No i to byłoby na tyle na ten odcinek. Proszę kochani, bardzo szukajcie wiadomości o uprawie, bo YouTube to jest wylęgarnia naprawdę uprawy. Nie sugerujcie się uprawami z zagranicy czy ze stron, które przetłumaczają warunki u nich. U nas jest całkowi-, całkowicie inny, inny klimat, wol-, wolniej wszystko rośnie, yy, mniejsze rosną, także to trzeba brać pod uwagę i tak dalej, i tak dalej. A jak ktoś nie umie szukać o uprawie, szczególnie bananowców, przypominam, wystarczy wpisywać stalewiak Musa Basio, stalewiak Velutina, stalewiak Maureli, stalewiak Kolokazja, stalewiak Paulownia i tak dalej. Znajdziecie sporo informacji na ten temat. A większość egzotyków podobnie się, powiedzmy, że zimuje. Bynajmniej bananowce, powiedzmy, także nie. Chociaż to, co mam w szklarni, przeżywa co rok, to o czym świadczy, że to daje radę. Dobra, trzymajta się papają. Chciałem, znaczy chciałem, musiałem wam pokazać. Kurde, tu jeszcze, normalnie, nie wiem jak to będzie widać, bo tu strasznie słońce na to pada. No właśnie. Takie buty. Śmiesznie w ogóle, co po trzy kwiatki z łodygi tam wychodzą. Dobra, trzymajta się. I co? I do następnego razu.